Dzień dobry, moi kochani. Balbinka pięknie sobie tutaj chodzi w boksie. Malutkie troszkę zajadają. Już oczywiście wody nie ma. Albo wylana, albo wypita. Podejrzewam, że wylana. Zaraz im przyniosę. A nie, mają tutaj. Fajnie sobie latają. Mam nadzieję, że jak będzie troszkę pogoda ładniejsza, to je wypuszczę. Na razie kurki się nie niosą. To one dopiero po wypuszczeniu. Były niedawno wypuszczane. Kurka sobie siedzi. Tutaj kaczuszka już, jak można zauważyć, rwie puch. Ma 10 jaj. A u tej kaczuszki, no buzuj się, buzuj. Maluszki już mają jakby dzióbki w komorze powietrznej, także ten termin będzie pewnie skrócony. Bo prawidłowo od 32 do 35 dni się maluchy klują u kaczki piżmowej. Także możliwe, że w niedzielę będą się kluć. No jeszcze zobaczymy, bo mam takie wrażenie właśnie, bo mają te dzióbki takie już jakby chciały tam pukać. Wczoraj słyszałem na wieczór, tak jakby maluch pukał lekko, ale mogłem się przesłyszeć albo mi się zdawało. No ale no zobaczymy. U tej kaczki na razie nic, czekamy. Ona też jest aż taką kwoką, moim zdaniem, słabą, ponieważ schodzi trochę na dłużej i jak się jej nie zagoni, to nie wlezie sama. I przez to odpadło chyba ze 3 lub 4 jajka od niej. Także nie jest za fajnie. Tutaj kaczka czubata ma 12, 13 jaj. Chciałem sypnąć im tu trochę, ale widzę, że nie, jeszcze mają. Nie wiem, czy nie zrezygnuję z kaczek czubatych, bo są to takie brudasy, że ciężko to po prostu ująć.
O, widzicie, myślałem, że tu coś będzie siedzieć, a tutaj nic nie siedzi. Chciałbym wam pokazać, jak pięknie to wygląda, jak taka kurka tu siedzi. Tutaj to trochę może taką deską przyprę tak jakoś, żeby nie spadło. 7 jaj. Ładne jaja. O, to mi się najbardziej podoba. Tutaj kamera tego tak nie oddaje w telefonie. Ale to jaj, o, teraz widać ładnie. Jest to takie jajko bardziej zachodzące w pomarańcz. Tutaj jest jak kremowe, a z daleka jak takie pomarańczowe. I to niesie taka kura czarna. Jeżeli ją będę widział, to ją pokażę. O, akurat. Aha, i zwiała. Jeszcze przejdziemy tutaj do kogucika Brahmy, który będzie uciekał. Nie, bo kogut jest pod rozrzutnikiem. Mam tutaj taką stertę gruzów do uprzątnięcia. Taką różnych tutaj rupieci do uprzątnięcia. Trzeba to kiedy pozabierać na drugie podwórko. I troszkę sprzątnąć. Bo nie ukrywam, że troszkę tego tutaj różnego tałatajstwa leży, które musi być wydalone, że tak powiem, z tego podwórka. Także tutaj wszędzie jest drzewo pod takimi foliami, blandekami, żeby się nie pozamaczało i jak teraz już będzie słońce, to będziemy to wszystko ciąć. Co, brudasko numer 5?
To są fajne kaczki. Piżmowe to jest po prostu cudo. Nie, niepotrzebujące, a te tylko brud. Ale jak mówią, dziecko szczęśliwe to dziecko brudne, to ja mówię, że kaczka szczęśliwa to kaczka brudna. Choć mnie to denerwuje, bo rowy pokopane różne, błoto narobione i nie wiem, czy na wiosnę nie zlikwiduję tych kaczek. Zobaczcie, przecież tu jest normalnie same błoto i tylko dziury. A woda wymieniana była i już co to jest? Masakra. O, pierwsza kurka. Zobaczymy, ile jajek dzisiaj będzie. Jeszcze zajrzymy do kwoki Kochina. Czy siedzi? Zapalę tutaj lampkę. O nie, pani. Oj, dzięki Bogu, że to dopiero tak wyszło i że to było takie jeszcze ciepłe jajko, bo nie dałbym sobie normalnie żyć. Wszystkie ma 12 zalężone. A kto tak wystaje? Kto to tak wystaje? Kto to? A Balbinka, mamusia piękna. Kto to taki? No to twoje dzieci, Balba, nie zatrzymaj nagrywania, bo ty do wszystkiego zdolna. Jakie maleństwa. Kto tu tak za skrzydełkiem? A da, da, da. A weź to znajdź. No cudne. Szkoda tego szóstego, bo jako jedyny miał czarny dzióbek, no ale no cóż. Ja będę kończył. Dziękuję wszystkim za oglądanie. I mam jeszcze szybko jedną prośbę. Czy możecie mi napisać, bo ja nie wiem jednej rzeczy. Czy kury, czubatki wielbłądzie, zaraz wam pokażę.
O te siadają na jaja. O, tu jest jeszcze parka. Czy one siadają na jaja? Bo chciałbym taką posadzić, ale one się nie kwapią do tego i chciałbym się właśnie spytać, czy one siedzą, czy one nie siedzą. Bo informacji znaleźć o tym nie mogę. Tuptuś, cicho. Nie dasz nagrywać. Także jeżeli ktoś wie, to bardzo bym prosił, żeby ktoś napisał. Subskrybujcie, a ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.